Sala sądowa to miejsce, gdzie pełniąc służbę jako policjant możesz również wykonywać swoje obowiązki. Jeżeli jesteś skrupulatny, systematyczny, potrafisz dociekać prawdy, masz prawnicze wykształcenie, to służba w niebieskim mundurze może dać Ci naprawdę sporo satysfakcji. Na tej sali sądowej możesz odczuć te emocje, które związane są z tymi procesami, które oglądasz w telewizji. Tutaj to dzieje się naprawdę. To Ty masz realny wpływ na to, czy sprawca wykroczenia, który siedzi na tej ławie, poniesie odpowiedzialność i czy wyrok, który wyda sąd, będzie wpływał na społeczeństwo. To Ty jako policjant reprezentujesz państwo polskie i obowiązujące w Polsce przepisy, aby były one respektowane oraz aby ich ewentualne złamanie znalazło swój finał właśnie tutaj w sądzie. Wstąp do policji, bądź policyjnym prawnikiem, bądź wykroczeniowcem. Miej realny wpływ na to, jak bezpiecznie jest na polskich ulicach i czy sprawcy wykroczeń nie chodzą bezkarnie. Zapraszamy.